Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen.
Tak właśnie przez całe wakacje od samego początku przyglądamy się tej modlitwie, którą znamy jako modlitwę Ojcze, Ojcze Nasz. Tę serię nazwaliśmy Connect, jak w niebie, tak i na ziemi. I w tej serii odkrywamy, że nasza rozmowa z Bogiem zmienia naszą perspektywę na świat i pomaga nam połączyć to, co, to, co w życiu, to, co w życiu powinno być połączone. Bo gdy powtarzamy słowa tem, tej modlitwy, to na początku zaczynamy o rozmo- rozmową z Bogiem o Bogu i o naszej relacji z Nim, żeby później przejść o rozmowie z Bogiem o nas samych i o naszej relacjach, o naszych relacjach z innymi. A celem właśnie tej rozmowy jest połączenie tych dwóch światów. Tego, co w niebie, z tym, co na ziemi. Bo o to właśnie chodzi w rozmowie z Bogiem. Jednak przechodząc przez tę modlitwę, przyglądając się poszczególny, poszczególnym jej zdaniom, często odkrywamy, że, że jest to niebezpieczna modlitwa. Niebezpieczna modlitwa, która wymaga od nas pewnych decyzji, a nawet działań. Jak choćby fragment, który czytaliśmy, który rozważaliśmy tydzień temu. I przebacz nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. Okazuje się, że jeśli chcemy otrzymać przebaczenie od Boga, sami musimy wybaczyć innym. Kolejny fragment tej modlitwy, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać, jest również niebezpieczny, a do tego, do tego e, często jest niezrozumiały i budzi wiele pytań, a nawet kontrowersji. W Ewangelii Mateusza w szóstym rozdziale, w trzynastym wersecie czytamy ten kolejny, te kolejne zdanie i czytamy: nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
No bo czy to oznacza, że jeżeli nie będziemy modlić się tą, tą modlitwą, to Pan Bóg powiedzie nas na pokuszenie? Czy to oznacza, że, że Bóg nas kusi? Gdyby nie było tego w tej modlitwie pańskiej, to, to ilu z nas, powiedzcie, ilu z nas modliłoby się tymi słowami do Boga? Nie wódź nas na pokuszenie. Młoda kobieta spacerująca po centrum handlowym w Denver miała na sobie bluzę z napisem: nie wódź mnie na pokuszenie, sama znajdę drogę. Ktoś inny kiedyś e, powiedział, jeśli modlisz się, nie wódź, nie wódź nas na pokuszenie, Bóg może odpowiedzieć na twoją modlitwę i uczynić twoje życie szarym i nudnym. To pokazuje tylko, że często naprawdę mamy duży problem ze zrozumieniem tych słów Jezusa, które wielu z nas wypowiada przecież bardzo, bardzo często. A więc co one oznaczają? I czemu są, czemu są tak ważne, że zostały umieszczone w tej wzorcowej modlitwie pańskiej? W zrozumieniu może pomóc nam list napisany przez apostoła Jakuba. Szczególnie będziemy się przyglądać wersetom dwanaście piętnaście z pierwszego rozdziału, a dla kontekstu zaczniemy kilka wersetów wcześniej, od dziewiątego. Niech ubogi brat szczyci się swoim wywyższeniem. Bogaty natomiast niech ma na względzie swoje poniżenie, ponieważ przeminie jak kwiat trawy. Oto wzeszło słońce, przypiekło promieniami, wysuszyło trawę, jej kwiat opadł i piękno przepadło. Podobnie zwiędnie bogaty na drogach swego życia. Szczęśliwy człowiek, który przechodzi przez próbę, bo gdy zostanie wypróbowany, otrzyma wieniec życia, który Bóg obiecał tym, którzy go kochają. Niech nikt, kuszony przez zło, nie mówi, że to Bóg go kusi. Bóg jest niepodatny na zło i sam nikogo nim nie doświadcza. Źródłem pokusy człowieka są jego własne żądze. To one go pociągają i nęcą. Gdy żądza się rozwinie, rodzi grzech, a grzech, a gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. I gdybyśmy zaczęli czytać ten list od samego początku, od pierwszych wersetów, zobaczylibyśmy, że apostoł Jakub już od samego początku pisze o próbach. Bo w drugim wersecie mówi: drodzy bracia, z najwyższą radością uważajcie tę chwilę, gdy jesteście poddawani przeróżnym próbom.
O próbach czytaliśmy też przez, przed chwilę w dwunastym wersecie. Szczęśliwy człowiek, który przechodzi przez próbę, bo gdy zostanie wypróbowany, otrzyma wieniec życia, który Bóg obiecał tym, którzy go kochają. Te próby często rozumiemy jako, mm, jako problemy, trudności, z którymi musimy się w życiu zmierzyć. Ale zaraz, przechodząc do trzynastego wersetu, czytamy tam: niech nikt kuszony przez zło nie mówi, że to Bóg go kusi. Bóg jest niepodatny na zło i sam nikogo nim nie doświadcza. I wygląda, czytając to tak razem, wygląda na to, jakby apostoł Jakub zmienił temat. Bo nagle nie mówi już o próbach czy testach, ale o pokusach. Jednak okazuje się, że, że nie. Jakub we wszystkich tych wersetach, w drugim, dwunastym, trzynastym, używa tego samego greckiego słowa. Greckiego, bo to właśnie w tym języku oryginalnie został napisany ten list. To greckie słowo to peirasmos. I to jest trudne słowo do przetłumaczenia. Bo czasami peirasmos tłumaczone jest jako pokusa, czasami jako test czy próba, a nawet jako pułapka. To jest trudne do przetłumaczenia, bo, bo jak o tym pomyślimy, to, to dobry test może być też pułapką. To zależy od nas. Dobry test może być próbą, jeśli go przejdziemy, lub pokusą, pułapką dla nas, jeśli go oblejemy. A więc okazuje się, że tak naprawdę znaczenie tego słowa określa rezultat. To rezultat określa znaczenie tego słowa. Bóg nas testuje, poddaje nas próbom, ale jak pisze apostoł Jakub, nigdy nas nie kusi. Bóg może dać nam różne testy, różne okoliczności zewnętrzne, ale jeśli okaże się, że ten test prowadzi nas do grzechu, to nie znaczy, że to Bóg nas kusi, ale to nasze wewnętrzne pragnienia, nasze żądze. Test może przyjść od Boga, ale test jest zewnętrzną okolicznością, a pokusa wychodzi z naszego wnętrza. Każdy test może być pokusą, a każda zmiana w życiu tak naprawdę to test.
Dlatego Jakub dla przykładu pisze o ubogich i bogatych. Bo zobaczcie, bo jeśli popadasz w ubóstwo, to to jest test. A jeśli stajesz się bogaty, to to też jest test. Każda trudność i każdy sukces to test, który może sprawić, że albo staniesz się mądrzejszy i lepszy, bo to jest okazja dla nas do rozwoju, do zmiany. Jeśli przejdziemy do go dobrze, to to nas zmieni i rozwinie, postawi nas w nowym miejscu i pociągnie, jak pisze apostoł Jakub, w stronę korony życia. Ale ta sama sytuacja, ta sama okoliczność może być strasznym niebezpieczeństwem, jeśli nie damy rady jej właściwie przejść. Bo wtedy ten test doprowadzi cię do pokusy, grzechu, aż finalnie do śmierci. Ale każda zmiana w moim i w twoim życiu, każda okoliczność, niezależnie czy pozytywna, czy negatywna, każdy sukces, każda porażka popchnie cię do zmiany. Może sprawić, że albo staniesz się lepszy, albo staniesz się gorszy, ale nie zostaniesz już taki sam. Jeśli stracisz miłość lub zyskasz miłość, masz wielką możliwość do wzrostu, ale też wielkie duchowe niebezpieczeństwo. Jeśli zarobisz dużo kasy albo stracisz dużo kasy, to wszystko jest testem, jest sprawdzianem, próbą. I kiedy pojawiają się te różne sytuacje w twoim życiu, możesz stać się albo dużo lepszą osobą, albo dużo gorszą, ale nie pozostaniesz taki sam. Albo pchnie cię w stronę korony życia, o której czytamy, albo w stronę śmierci. Albo jedno, albo drugie. Tutaj nie ma trzeciej drogi, jak w naszej polityce. Nie ma Szymona Hołowni, Kamysza. Jeśli staniesz się nagle bogaty, to albo to uczyni cię bardziej pokornym. Możesz powiedzieć, Panie, dlaczego ja? Jest tylu innych bystrych, mądrych ludzi, których znam. Jest tylu innych, którzy ciężko pracują, którzy są pracowici, a którym nigdy się tego nie dorobili, którym nigdy się nie udało. A ja odniosłem taki sukces. Dlaczego ja? I to może sprawić, że staniesz się jeszcze bardziej pokorny, jeszcze bardziej zależny od Boga, jeszcze bardziej wdzięczny Bogu. Może sprawić, że staniesz się jeszcze bardziej hojny dla innych. Albo, albo w drugą stronę, może sprawić, że staniesz się jeszcze bardziej arogancki, skupiony na sobie i egoistyczny. Możesz powiedzieć, no przecież to, że odniosłem sukces, to musi o czymś świadczyć. Musi świadczyć o tym, że jestem mega inteligentny, że jestem bystry, że jestem po prostu lepszy od innych. Przecież mi się udało, a nie innym.
I to może sprawić, że będziesz chciał jeszcze więcej. Więcej dla siebie. I staniesz się przeciwnie, mniej hojny. Badania w U S A pokazują, że ludzie, którzy zarabiają poniżej dwudziestu pięciu tysięcy dolarów rocznie, na cele dobroczynne przekazują średnio cztery procent swoich dochodów. Ale już ci, którzy zarabiają ponad sto tysięcy rocznie, przekazują nawet niecały jeden procent. Dlaczego? Bo bogactwo będzie cię kusić, żebyś uwierzył w to, że potrzebujesz luksusu, że jest on ci niezbędny do życia, że ty zasługujesz na taki styl i taki poziom życia i to ci się należy. Ale jeśli staniesz się bogaty, to sprawi, że na pewno cię to zmieni. Nie pozostaniesz taki sam. Możesz albo stać się bardziej hojny, bardziej pokorny i wrażliwy i uczynny niż byłeś wcześniej. Albo możesz stać się bardziej gruboskórny, arogancki, egoistyczny, skupiony na sobie, zachłanny. I to samo z ubóstwem. Nieważne, czy bogactwo, czy ubóstwo. I jedno i drugie może zmienić cię w lepszą, skromniejszą, uczynną, współczującą osobę lub zgorzkniałą, arogancką, bardziej skąpą niż byłeś. Jak to może w takim razie wpłynąć na nasze postrzeganie i zrozumienie słów Jezusa, które wypowiedział w swojej wzorcowej modlitwie? Skoro wiemy, że Bóg nas nie kusi, ale przyjdą w życiu chwile próby, to te słowa można również przetłumaczyć, tak jak czytamy to w nowym przekładzie. Bądź przy nas także w chwili próby, aby zachować nas od złego. A więc jak przygotować się na te próby? Pierwsza rzecz, jaką możemy zrobić, żeby poradzić sobie z próbami, które w życiu przyjdą, to spodziewać się. Spodziewać się ich, że właśnie one nadejdą. Jako chrześcijanie nigdy nie powinniśmy być zaskoczeni próbami. One nigdy nie powinny nas zaszokować. Bo skoro Jezus mówi o tym w swojej modlitwie, modlitwie pańskiej, której nas nauczył, to, to o czym to świadczy? Przecież ta modlitwa to model, który pokazuje nam, w jaki sposób i o co powinniśmy się zawsze modlić. Nie chodzi o to, że dokładnie musisz powtarzać tę samą formułę, że musisz to recytować. Ale jest to wzór, który pokazuje, co, o co, w jaki sposób mamy się modlić zawsze. A więc Jezus pokazuje nam tym samym, że powinniśmy się spodziewać, powinniśmy widzieć próby i testy w naszym życiu.
Jezus mówi, chcę, żebyście się konsekwentnie modlili o nie i dostrzegali je w swoim życiu. A jak się ich spodziewać? Problem jest taki, że, że my często przegapiamy te małe testy w naszym życiu. Przegapiamy te małe testy i próby, bo, bo nie patrzymy na nie jak na testy. Myślimy sobie, że to są, że to są jakieś napięcia. Patrzymy na jakieś sytuacje i się irytujemy. Dlaczego mam takiego wrednego nauczyciela? Dlaczego muszę mieć taką wredną szefową? Dlaczego mój małżonek co chwilę przechodzi jakieś dziwne momenty i ciężko się z nim dogadać? Dlaczego życie albo ludzie wokół ciągle rzucają mi jakieś kłody pod nogi? Jezus mówi, spójrz na to jak na próbę, jak na test. To jest okazja dla ciebie, żebyś właśnie wtedy zachował się właściwie. Żebyś był szczery ze sobą, żebyś był szczery z Bogiem. Żebyś zareagował miłością, żebyś zareagował współczuciem, wiernością. Kiedyś w gazecie ukazał się reportaż, a właściwie, właściwie wywiad z człowiekiem, który skazany był na, na dożywocie i przebywał, przebywał w więzieniu. A znalazł się tam dlatego, że pewnej nocy, jadąc przez miasto swoim samochodem bardzo szybko, z nadmierną prędkością, potrącił małego chłopca. Jak tylko zorientował się, co zrobił, co się stało, z całej siły przyłożył nogę do pedału gazu i, i uciekł. A ten mały chłopiec umarł sam w ciemnościach, bo nikt, bo nikt się nie zatrzymał. To znaczy, że gdyby ktoś się zatrzymał, prawdopodobnie ten chłopiec mógłby, mógłby przeżyć. Po jakimś czasie, po jakimś czasie ten kierowca został odnaleziony. Zostawił po sobie ślady i dowody, które doprowadziły śledczych do niego. Do tego czasu sam nie zgłosił się na policję, sam nie przyznał się do winy, ale został odnaleziony, aresztowany, osądzony i skazany. I spędzał resztę swojego życia w więzieniu, a jego życie było zrujnowane. I w tym wywiadzie, kiedy rozmawiał z reporterem, powiedział, że kiedy myślał o tym, co się stało i przeanalizował swoje życie, wyznał, że kiedy był małym chłopcem, pamięta, że jego tata miał zegarek.
Był bardzo cenny. To był drogi, cenny zegarek, który trzymał na górnej półce regału w swoim biurze. Był dla niego tak ważny i tak cenny, że prawie nigdy go nie wyciągał. Bardzo rzadko. I ten mężczyzna, gdy był małym chłopcem, zakradł się do biura ojca, wspiął się na ten regał i z górnej półki zdjął zegarek, wyciągnął go z pudełka, a później zaczął go oglądać, bawić się nim, aż w pewnym momencie upuścił go na ziemię i zegarek się potłukł. Był zepsuty. Zepsuł cenny zegarek ojca. Szybko spakował więc go do pudełka i ponownie odstawił na górną półkę. Wyszedł z biura i, i nikomu się do tego nie przyznał. Po jakimś czasie ojciec odkrył, że jego zegarek jest zniszczony. Zebrał dzieci i powiedział: chcę wiedzieć, kto to zrobił. Niech sprawca, niech sprawca przyzna się. Ale ten mały chłopiec nie powiedział ani słowa. I kiedy po latach rozmawiał w więzieniu z tym dziennikarzem, powiedział, że od tamtej chwili, kiedykolwiek znalazł się w potrzasku, w podobnej sytuacji, nauczył się, że najlepszym wyjściem, gdy coś zrobił, gdy musiałby przyznać się do błędu, gdy musiałby przyjąć konsekwencje, które wydawały mu się zbyt duże, niewygodne, najlepszym wyjściem było kłamstwo, nieprzyznanie się i ucieczka. I powiedział do dziennikarza: oblałem te wszystkie małe testy, aż pewnego dnia przyszedł duży test, duży egzamin, a ja go oblałem. Bo okazuje się, że w tym wypadku gdzieś głęboko w jego życiu ten brak integralności, brak uczciwości okazał się instynktowny i gdy tylko zobaczył, co zrobił, postanowił, że postanowił uciec po raz kolejny. I to zrobił. A przez to jego życie zostało zrujnowane. Jezus Chrystus wie, że życie, nasze życie pełne jest takich małych, drobnych testów. Małych, drobnych, ale też i wielkich testów. I wie, że jedynym sposobem, żebyś mógł przez nie przejść, jest to, gdy szukasz Boga i regularnie prosisz Go: Boże, zbaw mnie od złego w testach, jakie przyjdzie mi przejść. Przejdę przez te testy, ale proszę Cię, by one mnie nie pożarły. Proszę, pozwól mi je pokonać. Wybaw mnie od złego.
A my często patrzymy na te różne okoliczności i się irytujemy. A musimy spojrzeć na nie jak na próbę. Musimy je dostrzegać, musimy się ich spodziewać. Bo te testy to sposób na to, żebyśmy trwali w uczciwości i w prawdziwości, żebyśmy sami mogli zobaczyć, spojrzeć głęboko w siebie, w swoje serce i zobaczyć, gdzie i w jakim miejscu, w jakim miejscu w mojej relacji z Bogiem jestem. Gdzie jest moje serce? Żebyśmy szli w dobrą stronę, żebyśmy byli kształtowani przez Boga i na Jego obraz. Te małe testy, kiedy przejdziemy właściwie razem z Bogiem, one dadzą nam siłę i ukształtują nas w tych chwilach w życiu, gdy przyjdzie nam mierzyć się z tymi dużymi testami, które też nadejdą. A często większość zniechęcenia i goryczy spowodowane jest nie tym, że przechodzimy przez trudne chwile i doświadczenia, ale tym, że jesteśmy zaskoczeni i rozczarowani, że one w ogóle nam się przytrafiają. Że to akurat nas spotkało. No jak to się mogło wydarzyć? Dlaczego ja przez to muszę przechodzić? Często problemem nie jest samo to, co nam się przytrafia, tylko nasza reakcja na to, nasze, nasza niegotowość. Jako chrześcijanie musimy spodziewać się, że przyjdą małe i duże testy. A większość ludzi się ich nie spodziewa. Co więcej, wśród wielu ludzi nawet w Kościele funkcjonuje takie naiwne przekonanie, że jeśli jesteś dobrym człowiekiem i robisz dobre rzeczy, to będziesz miał dobre życie. A jeśli jesteś złym człowiekiem, który robi niedobre rzeczy, to będziesz miał trudne życie. I często tacy ludzie są zdziwieni, zaskoczeni, zszokowani, kiedy okazuje się, że dobrzy ludzie tak naprawdę często mają trudne życie. A źli ludzie, jak na nich patrzymy, żyją dobrym i wygodnym życiem. Ale jako chrześcijanie nie powinniśmy być zaskoczeni. Nie powinniśmy wierzyć w takie naiwne przekonania, dlatego że musimy mieć przed oczami jedynie jedynego, prawdziwie dobrego człowieka, którym był Jezus. I kiedy patrzymy na Niego i, i widzimy, przez co On musiał przejść, jak doświadczał oddzielenia, odrzucenia, niesprawiedliwości, ile bólu, zdrady, który musiał umrzeć tak okrutną śmiercią, Jezus Chrystus jest najlepszym człowiekiem, który żył, a który miał, a miał najtrudniejsze życie. Więc nie możesz być zaskoczony, że przyjdą próby, że przyjdą trudne chwile, trudne okoliczności.
To, co również pozwoli nam przejść przez te próby w życiu, to, to świadomość tego, że w tych testach, że w prawdziwych testach wrogiem nie jest zło, przepraszam, jest zło lub zły, a nie ból czy okoliczności. Naszym wrogiem nie jest cierpienie czy ból. To nie jest nasz wróg. To nie o to Jezus mówi, żebyśmy się modlili, ale mówi, módlcie się, wybaw mnie od złego. I znowu można to przetłumaczyć z greckiego na kilka sposobów, ale przesłanie jest jedno. Wybaw nas od robienia zła lub od robienia tego, co zły chce, abyśmy robili, a więc od zła. Gdybyśmy mieli tylko tę pierwszą część, nie wódź nas na pokuszenie, gdyby Jezus nauczył nas tylko tego, to moglibyśmy mieć wrażenie, że Jezus uczy nas, abyśmy prosili: Boże, Boże, zabierz mnie stąd. Zabierz ode mnie te wszystkie trudne okoliczności. Nie pozwól, żebym już w życiu doświadczał trudnych chwil. Odsuń to ode mnie. Nie pozwól, bym przechodził przez jakiekolwiek próby. Jednak ta druga część, zobaczcie, zmienia, zmienia wszystko, zmienia naprawdę wiele. Nie wódź nas na pokuszenie, czyli pomóż nam przejść przez próby, ale wybaw nas od złego. Nie wybaw nas od prób, ale wybaw nas od złego. To oznacza nie poddać się pokusie. To oznacza pomóż nam przejść przez te próby. Tym samym Jezus pokazuje, że jedyną rzeczą, jaka może cię tak naprawdę skrzywdzić, to grzech. Cała masa cierpienia nie jest w stanie cię zniszczyć, ale jeden grzech może cię zrujnować. Słyszeliście to na pewno. Diamenty powstają pod ciśnieniem. To znaczy, że jeśli przyjdą próby, trudne chwile, a ty odpowiesz z uczciwością, pokorą, współczuciem, jeśli odpowiesz na nie z wiarą i wytrwałością, to te próby, to ciśnienie zmieni cię w diament. To nie problemy, to nie trudności, to nie okoliczności są twoim prawdziwym problemem. Ale to, jeśli odpowiesz na tę sytuację z kłamstwem, rozgoryczeniem, zwątpieniem, egoizmem, to to cię zrujnuje. To to ciśnienie cię zrujnuje. Nie staniesz się wtedy diamentem. Rozsypiesz się wtedy na drobny pył. Ból i cierpienie okoliczności nie są w stanie nas zniszczyć. Jeśli przejdziesz przez nie odpowiednio, zmienią cię w piękny sposób. To, co może nas zniszczyć, to grzech. Ten prawdziwy problem to grzech.
Wybaw mnie od złego. A więc pozwól, pozwól mi przejść te próby właściwie. Pozwól mi pozostać posłusznym Tobie i Twojemu słowu. Bo jeśli pozostaniemy posłuszni, to wygramy. Przejdziemy przez to, to Bóg wybawi nas od złego, od tego, co śmiertelne, od tego, co zmienia próbę w pokusę, a więc od grzechu. Żadna próba, żadna trudna sytuacja, żaden test nie pozostawia nas w tym samym miejscu. Im więcej takich prób przejdziemy, posłuszni Bogu, tym piękniejsi i tym bardziej podobni do Niego możemy się stać. Po trzecie, to co może nam pomóc przejść przez próby w naszym życiu, to świadomość tego, że cała ta modlitwa zaczyna się od słów Ojcze nasz. A więc jesteśmy ukochanymi, adoptowanymi dziećmi samego Boga. I z tej perspektywy musimy czytać i patrzeć na kolejne zdania tej modlitwy. To oznacza, że On jako ukochany ojciec nie chce nas zniszczyć, nie chce nas zostawić. Chce być przy swoim dziecku zawsze. Bóg nas kocha, bo staliśmy się Jego dziećmi. A więc jako kochający ojciec chce dla nas najlepiej. I chce, byśmy my byli jak najlepsi i jak najbardziej podobni do Niego. Bo Bóg to kochający ojciec, który chce być obecny w twoim życiu także w chwilach próby, aby cię przez nie przeprowadzić, zbawić i zmienić na swój obraz. Amen.